Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj przychodzę do Was z takim bardzo ciekawym tematem, z takim wręcz paradoksem bym powiedziała, ponieważ chcę dzisiaj z Wami pogadać o paradoksie kobiecości i o dwóch rzeczach, które są bardzo mocno sprzeczne ze sobą, a jednak są wymagane od kobiet naraz często, że jak będą kobiece, to muszą wyglądać tak, tak i tak. I dzisiaj sobie troszeczkę chcę porozmawiać o tych właśnie takich wręcz aż nienormalnych drogach do tego, żeby zdobyć tą kobiecość, którą świat gdzieś tam nam wykreował. I dzisiaj sobie porozmawiamy o wielkich tyłkach, dużych cyckach i wąskich taliach. Najbrzydziej mówiąc, jak można i po prostu jak najbardziej bezpośrednio. Dzisiaj chcę sobie troszeczkę z Wami pogadać o tym, jak świat właśnie w taki bardzo dziwny sposób stworzył kobietę idealną, która ma kobiece kształty, ma ich bardzo dużo, jest bardzo krągła, ale jednocześnie jest bardzo wąska. Więc na pewno wiecie, o co mi chodzi, bo jak sobie spojrzycie na przykład na taką Kim Kardashian, czy nie wiem, czy inne gwiazdy tego typu, to widzicie, że coś jest ewidentnie nie tak, a one są postrzegane jako bardzo, bardzo kobiece, jako bardzo właśnie taki ideał sylwetki, który wygląda i to się trochę zmienia, natomiast ja chcę porozmawiać o tym stereotypie, bo on nadal jest. Kobiety nadal dążą do tego, żeby mieć dużą, krągłą pupę, wąską talię i fajnie, gdyby były piersi trochę większe. I to jest no, trochę straszne, powiem Wam. Jak tak sobie pomyślę, to to jest straszne, że my dążymy do ideału, którego nie da się osiągnąć prawie inaczej niż po prostu przez operację. Bo taki układ ciała ma bardzo mało kobiet, bardzo mało kobiet. I gdzieś tam genetyki nie przeskoczymy, tak? My nie przeskoczymy tego, że po prostu gdzieś tam to jest genetycznie u nich ustalone, że na przykład mają wąską talię i są w stanie zbudować do tego fajny biust i no biust to niekoniecznie, to możesz jedynie powiększyć, ale gdzieś tam mogą zbudować fajną pupę na przykład, tak? I mieć większą pupę. I no jest coś w tym takiego strasznie smutnego, jak tak sobie o tym myślę, że ludzie katują się na siłowniach, katują się, na przykład operacje sobie robią i w inny sposób, byle żeby dojść do ideału, który wszyscy jakby pochwalą, ale jednocześnie nie. Bo to nie jest tak, że my wszyscy chcemy tak wyglądać, ale jednocześnie dążymy do tego, bo myślimy, że wszyscy inni chcą, żebyśmy my tak wyglądali. I to jest ten paradoks, że z jednej strony dążymy do tego, ale tak naprawdę tego nie chcemy. I oczywiście te osoby, które chcą, okej, to jest, nie ma problemu, ale większość wydaje mi się, że nie chce. Że nie chce wyglądać po prostu tak.
Że nikt nie marzy o pupie jak Kim Kardashian czy Nicki Minaj, tak? Nikt nie marzy o tym, żeby wyglądać w ten sposób i po prostu nikt nie marzy, żeby sobie wyciąć żebra, żeby mieć wąższą talię. A są przecież tacy ludzie, którzy to robią, żeby po prostu mieć bardziej wąską talię i żeby to wyglądało lepiej według nich. Jest dużo takich rzeczy, które po prostu gdzieś tam nie siedzą, które gdzieś tam wyglądają wręcz przerysowanie, tak? Ale z drugiej strony za co się winić, skoro nasze lalki Barbie w latach 90. i początku 2000 wyglądają właśnie w ten sposób. Że były takie idealne, że one były właśnie gdzieś tam dużo, dużo bardziej takie prowokujące do tego, że każdy chciałby tak wyglądać, a przecież to nie o to chodzi. Teraz Barbie to zmieniło, co ciekawe. To jest fajna ciekawostka, że Barbie teraz wprowadziło lalki na przykład na wózkach inwalidzkich i gdzieś tam różne takie rzeczy wprowadzają, więc to jest fajne dla jakby marki Barbie, która gdzieś tam wchodzi w ten świat właśnie, pokazując, że są ludzie, którzy są inni po prostu i każdy może być kim zechce i gdzieś tam budować tą tolerancję od małego. I to jest bardzo fajne, bo wcześniej tworzyli coś wręcz przeciwnego i odwrotnego, tak? Więc to jest fajne, że gdzieś tam marka poszła w stronę jednak tą nowoczesną i przestawiła się i chce fajne rzeczy promować, to jest mega super. No ale jak tak sobie pomyślimy, no to jeszcze na początku 2000 lat modne było bycie bardzo, bardzo chudym, bardzo takim szczupłym, wąskim, płaskim i gdzieś tam kobiece kształty nie były aż tak modne. Później się to zaczęło zmieniać. Teraz już jesteśmy w skrajności trochę, gdzie musisz mieć tak i tak, za przeproszeniem, i tak wąsko, żeby być taką kobiecą naprawdę. Co oczywiście na życie codzienne się w ogóle nie przechodzi, bo to nie, tak to nie działa w życiu codziennym, ale w naszych wyobrażeniach trochę tak. I to jest to, że my widzimy często krąglejsze kobiety i mówimy, że one są bardzo kobiece, ale jak już są trochę bardziej niż bardziej krąglejsze, to już nie są kobiece, już powinny schudnąć. I to są straszne takie dziwne sytuacje, jak tak sobie pomyślisz, co się dzieje w twojej głowie, to to nie ma większego sensu logicznego, w sensie takim, że to widać, że to jest narzucone w pewien sposób przez społeczeństwo tobie, żeby tak myśleć i ten schemat takiego myślenia właśnie w tobie jest. I we mnie też jest. I we mnie też jest coś takiego, że patrzę sobie na Kim Kardashian i myślę, jaka ona jest kobieca, jaka ona jest piękna. A z drugiej strony myślę tak, no ale z drugiej strony patrzę na siebie i też myślę, że jestem kobieca i piękna, tak? I sobie to w swojej głowie staram porównywać, że okej, to, że ona jest piękna, nie znaczy, że ty nie jesteś, tak? Że ty nie jesteś kobieca, że ty nie jesteś taka.
że tobie się to nie należy w ogóle taki komplement, a to nieprawda. Tylko po prostu przez to, że właśnie porównujemy się z takimi osobami, a robimy to, czy nam się to podoba, czy nie, w naszej głowie zachodzi ten proces porównywania się, no to tak to wygląda. Tak to wygląda, że po prostu gdzieś tam staramy się dorównać, staramy się jakkolwiek, albo staramy się i to nie wychodzi, przez to się jeszcze bardziej dołujemy i takie różne rzeczy się w naszych głowach dzieją, co jest takie przykre, po prostu przykre, że wiecie, próbujesz dojść do ideału, który niekoniecznie doszedł swoją ciężką pracą, bo tego nie wiemy. Różne plotki są na ten temat i tak naprawdę się nigdy pewnie nie dowiemy, jak to było naprawdę, ale gdzieś tam, żeby dojść do tego swoją siłą i swoją determinacją i pracą na siłowni, no to są naprawdę lata budowania tego. Przepraszam. Lata budowania tego i lata gdzieś tam w ten sposób funkcjonowania, więc kurczę, no nie da się tego od tak zbudować. I nie ma nic złego w ćwiczeniu, w ujędrnianiu swojego ciała, żeby ono wyglądało lepiej. To nie o to chodzi. Jak chcesz, to to rób, ale jeżeli tego nie robisz, to nie czuj się też winny, że tego nie robisz, bo to jest okej i to jest zupełnie okej. Tak myślę, że tu nie ma co się więcej rozgadywać, bo to jest taki temat, który warto sobie przemyśleć po prostu i dajcie znać w komentarzach wasze przemyślenia, bo tego jestem bardzo ciekawa, jak to u Was wyszło w Waszej głowie, czy w ogóle myśleliście kiedyś nad tym, czy nie. Dajcie znać w komentarzach naprawdę, bo to jest mega, mega dla mnie ważne. Ja chętnie bardzo je czytam. Tak więc serdecznie Was do tego zachęcam. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to zostawcie łapkę w górę. Oczywiście zachęcam też do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco. To wszystkie filmy, żeby Wam przychodziły powiadomienia, musicie sobie kliknąć w dzwoneczek i wtedy przyjdą Wam wszystkie powiadomienia o filmie, który wpada na kanał. Jak klikniecie sobie też, żeby ten dzwoneczek tak dzwonił, to wtedy naprawdę przyjdą Wam wszystkie powiadomienia. Jeżeli czegoś nie widzieliście, to zapraszam Was serdecznie do nadrobienia innych filmów na moim kanale. Zapraszam Was też na mojego Instagrama czy na TikToka, tam jest mnie dużo, tam jestem ja, też więcej kontentu takiego właśnie około ciało pozytywnego i właśnie związanego z takimi różnymi rozkminami, więc serdecznie Was zapraszam i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku. Pa!